Za górami, za parkami, za pięcioma śmietnikami żyli sobie Kinga i Kuba.
Wybrali się na spacer w Światowy Dzień Ziemi. Zmęczeni przysiedli na kocu, popijając soki i kosztując owocu.
Gdy posegregowali śmieci, wnet zauważyli bawiące się dziecię i babcię z elektrośmieciem. Krzyknęli: nie! Nie do zwykłego kosza na śmieci! Przecież w ten sposób truje pani dzieci!
Przecież w ten sposób truje pani dzieci!